Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chciałem zacząć temat komputerów poleasingowych, bo jest wiele pytań na różnych forach. Czasami staram się odpowiadać, więc postanowiłem to zebrać w jedną całość. Jak widzicie, tutaj mamy cztery różne rodzaje komputerów poleasingowych, dwóch różnych firm, ale zacznijmy może od pytań, będzie prościej. Co oznacza sprzęt poleasingowy? Sprzęt poleasingowy oznacza sprzęt przeznaczony mniej więcej dla biznesu, który został wycofany z eksploatacji i jest sprzedawany detalicznie. Nie zawsze jest to sprzęt stricte poleasingowy, czyli należący do banku, który to sprzedaje. Czasami są to komputery należące do firm, będące ich własnością, ale są sprzedawane po prostu po okresie ich eksploatacji. Ogólnie możemy powiedzieć, że chodzi tutaj o sprzęt, który jest sprzętem biznesowym i po okresie eksploatacji został wycofany. Jakie firmy brać pod uwagę? Tutaj widzicie komputery firm H P i Fujitsu, ale nie są to wszystkie możliwe firmy. Jeszcze warto wziąć pod uwagę i Lenovo, i Della. Dlaczego te? No myślę, że możemy się skupić tylko na tych czterech firmach, bo one są najpopularniejsze w Polsce. Natomiast warto też pamiętać, że w razie problemów i dostępności części, no to żeby to były komputery, no przynajmniej które ewentualnie można coś do nich dokupić, czy wymienić zasilacz, gdyby nam padł i tym podobne rzeczy. No nie możemy pójść w rozwiązania niszowe, bo potem będzie problem, gdy coś się z nim stanie. Kolejne pytanie. Skąd się takie komputery właściwie biorą? No tak jak mówiłem, są właściwie dwie rzeczy. Albo firmy po prostu po okresie eksploatacji je sprzedają, a właściwie to je utylizują, często po prostu oddając firmie, która się zajmuje utylizacją elektroniki, czyli to praktycznie za darmo. A druga to jest, jeżeli firmy miały w leasingu te komputery, no to po okresie leasingu oddają to do banku, a właściwie praktycznie nigdy nie jest tak, że ktoś fizycznie te komputery oddaje do banku, który leasingował, tylko również są utylizowane. Firmy, które to zbierają, zamiast je złomować czy, czy ponosić koszty utylizacji, często wystawiają je w grupach typu na paletach yy, dla firm I T, które zajmują się dokładnie tym. Powstało bardzo wiele w Polsce firm, które zajmują się właśnie skupowaniem na przykład całej palety używanych takich H P ków. No i sprawdzają, które się nadają, które są w miarę dobre, część utylizują, część po prostu sprzedają na rynku po przejrzeniu, jakby dają wkład własny, tak? Czyli kompletują, uzupełniają braki w dyskach, jak połamana obudowa to wyrzucają, ale płyta dobra, więc można coś z tym zrobić. Dlaczego na rynku komputerów tych poleasingowych najczęściej spotykamy komputery generacji czwartej, czyli Haswell lub starsze? No to wynika oczywiście z okresu ich eksploatacji. Jeżeli on wynosi od trzech do siedmiu lat, a, a średnio pięć, no to po pięć lat temu oczywiście generacją wchodzącą była generacja Haswell. Jest to bodajże rok dwa tysiące czternasty czy coś koło tego, no to jak widać stąd się bierze popularność. Za rok będzie to Skylake, za dwa lata będą to kolejne generacje modeli Intela.
E, co oznacza sk-, są skróty często występujące przy aukcjach czy przy formach sprzedaży typu T W R, mm, D T, S F F, U S F F, U S D T, T I N, Micro i D M. No to macie tutaj, zebrałem dla Was specjalnie czterech przedstawicieli dokładnie każdej z tych rodzin. Mm, Pierwszy z nich to jest oczywiście Tower, czyli obudowa praktycznie, e, normalna, jaka spotykana jest w takich komputerach zwykłych. Ich cechą charakterystyczną, która będzie dla nas ba-, najbardziej istotna, jest to, że mają z tyłu, e, praktycznie, e, standardowy zasilacz lub prawie standardowy, bo tutaj można włożyć niemal standardowy zasilacz i dodatkowo sloty, które są na płycie, czy P C I Express, mają normalną wielkość, co pozwala włożyć normalne karty graficzne, z bardzo dużym wyjątkiem, o którym za chwilę powiem. E, dobrze, następna obudowa to jest S F F, czyli tak zwany desktop, ale w wersji małej. No, jego cechą charakterystyczną jest to, że ma slot na małe karty. Sobie go tu rozbierzmy. Że ma slot na małe karty, tak zwane low profile. Jak widzicie, tutaj jest włożona karta, karta low profile. Ona wygląda mniej więcej tak. To jest Radeon, y, osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt bodajże. I one normalnie pasują. Komputery są niższe, oczywiście są świetnie zaprojektowane, w sensie, że można je, e, beznarzędziowo praktycznie rozbierać, e, bez problemu. E, kolejnym typem komputera jest komputer Ultra Sm-, Small Factor, czyli U S F F albo U S D T, czyli Ultra Small Desktop. No to zależnie od firmy. E, tutaj mam akurat H P K. On jest zdecydowanie mniejszy od tego, e, od tego Fujitsu. E, a jak wygląda w środku? No to zaraz sobie zobaczymy. Oczywiście musimy odkręcić z tyłu śrubkę. No, przede wszystkim nie ma w ogóle możliwości rozbudowy o karty P C I Express. Ma za to akurat ten H P ma akurat slot M X M, czyli na takie laptopowe karty graficzne. No jest bardzo kompaktowy i przede wszystkim nie ma zasilacza. Zasilany jest tutaj z tyłu normalnym zasilaczem prądu stałego, e, akurat dziewiętnaście woltów. To warto o tym pamiętać, jakbyście chcieli kupować, że U S D T często są sprzedawane bez zasilacza. Zasilacze stanowią połowę wartości tego komputera. Jak widzicie, e, bardzo przemyślana konstrukcja, tunel, chłodzenie procesora, małe, em, sloty na, znaczy małe te ramy. Bateria tak wyjątkowo pionowo. Dysk znajduje się tutaj pod spodem. Tutaj jest miejsce na napęd, na napęd, e, na napęd, e, D V D, który tutaj mógłby być.
Pod spodem znajduje się miejsce na dysk. No ten akurat ma jeszcze dodatkowo, można podpiąć drugi dysk, bo ma złącze SATA. No i czwarta wielkość tych komputerów, tak zwany mini, tiny w wypadku Lenovo lub mikro w wypadku, w wypadku Della. To są komputery malutkie, to już są maleństwa, ale dzięki temu są całkiem sympatyczne. Oczywiście ich możliwości rozbudowy są żadne, zasilacz oczywiście mają zewnętrzny. Tutaj znowu standardowo, e, standardowe gniazdo H P. Ten akurat się otwiera tak zabawnie, że otwiera się do przodu, dokładnie tak jak Fujitsu. I wygląda w środku tak, czyli ma wielki e, radiator, pod którym znajduje się wentylator i procesor oczywiście. Tu ma dysk, pod dyskiem ma slot na pamięci. E, to są cztery takie konstrukcje, jak mówię, e, główne te konstrukcje charakteryzują się tym, o co możemy je rozbudować. Czyli w wypadku Towera mamy pełne karty, pełnej wysokości karty na przykład graficzne. W wypadku S F F-a mamy tak zwane low profile, a w wypadku U S S D i Mini właściwie nie możemy ich już rozbudować o grafikę, w związku z tym akurat ten to jest H P siedemset pięć G jeden, w związku z tym ma pod spodem A P U A M D i ta grafika całkiem jest przyzwoita. Dobrze, przejdźmy do następnego pytania. Dlaczego te komputery są tanie? No, są tanie, ponieważ firmy po okresie użytkowania, a jak wiemy, amortyzacja komputera trwa trzy lata, czyli one mają wartość zerową, jeśli chodzi o wartość księgową, czyli no, dla finansistów one są bezwartościowe, no to są po prostu oddawane do utylizacji za darmo, a nawet z dopłatą. W związku z tym firmy, które utylizują te komputery, mają je po bardzo niskich kosztach. One zamiast je utylizować oczywiście mają podpisane umowy z różnymi firmami I T, które po prostu biorą całe palety takich komputerków i powiedzmy z, z połowy z nich są w stanie coś sklecić. Ich wkład tak naprawdę jest wkładem roboczym, czyli bo każdy komputer trzeba zapewne przed sprzedażą no, przetestować, sprawdzić, czy obudowy nie są pęknięte, może złożyć z dwóch jeden, jeżeli w jednym jest obudowa uszkodzona, w drugim na przykład dysk albo płyta główna, to można coś przełożyć, coś poskładać, więc one mają jakby e, swój wkład własny, dlatego te komputery też nie są za darmo, ale takie po przejrzeniu, no każdy trzeba wytestować, no to wymaga pracy ludzi i doświadczenia. No i zajmuje trochę czasu, więc no nie dziwne, że nie są za grosze, ale no powiedzmy, że tego typu komputer kadłubek, czyli w sensie bez procesora, sama obudowa, płyta główna, no to jest w granicach stu pięćdziesięciu złotych, no to jest, no to jest tyle co nic.
Na co zwrócić uwagę, gdybyśmy chcieli taki kupić? Tak jak mówiłem, najważniejszą rzeczą jest wielkość tych komputerków oraz możliwość rozbudowy. Tutaj warto spojrzeć na przykład na tego U S S F, tego S F F-a Fujitsu. Tutaj będzie na nim widać największe bolączki takich komputerów. Przede wszystkim zasilanie. Tu jest zasilacz na dole. Cały zasilacz, ta wiązka przewodów jest wpięta do płyty głównej. Nie ma tu zasilania procesora, nie ma tu zasilania karty graficznej, yy, nie ma tutaj zasilania napędów. Napędy jak są zasilane. Zobaczcie, jak są zasilane napędy. Z płyty głównej wyprowadzony jest taki kabelek, który kończy się normalnie mm, złączami zasilającymi yy, SATA. Że tego nie widać, zaraz Wam to pokażę. O. Tutaj wychodzi ten kabel, który jest wpięty do płyty głównej i zakończony jest normalnie wtyczkami zasilającymi SATA. No akurat w tym wypadku dwoma. Tak. I tutaj, jak sobie zobaczycie, jeszcze jest e, miejsce na dysk twardy. On jest w ogóle wysuwany, więc warto też pamiętać, ach, nie widzicie tego. Warto pamiętać, że ta kieszeń i te wszystkie plastiki, warto, żeby były, jak je kupujecie. No i jak widzicie, mamy tu dwie linie z, z portami zasilającymi SATA. W związku z tym, jeżeli teraz by przyszło wam do głowy na przykład wpiąć kartę graficzną, no to jeżeli ona miałaby mieć zasilanie zewnętrzne, no to jest problem, tak? Tutaj mamy kartę, która jest zasilana bezpośrednio z płyty P C I, znaczy bezpośrednio ze slotu P C I Express. I to działa, natomiast gdybyście chcieli, to już jest, zaczynają się problemy, tak? Dobrze, przejdźmy w takim razie dalej. E, czy, czy można je rozbudowywać? No to jak mówię, ograniczeniem rozbudowania komputerów jest właśnie to, że są to nietypowe. Czyli na przykład, jeżeli byśmy chcieli włożyć jakąś super kartę graficzną, to po pierwsze zasilacz nie wydoli. Jeżeli chcemy zmienić zasilacz, no to skąd weźmiemy taką wtyczkę? Można kupić przejściówkę za sześćdziesiąt złotych, która pozwoli podłączyć normalny A T X, ale A T X się tu nie zmieści, bo to jest obudowa S F F. W związku z tym możliwości rozbudowy tych komputerów, e, praktycznie ograniczają się do na przykład kupna karty graficznej, która jest zasilana bezpośrednio ze slotu P C I Express, no i nie wymaga dodatkowego zasilania, co z kolei nam ogranicza potencjalnie możliwości rozbudowy. Ale to jeżeli to ma być do internetu, do tego typu rzeczy, to takie komputerki są, są bardzo, bardzo fajne. Czasami na aukcjach te komputery, bo jest pytanie, że są sprzedawane z Windowsem. Od generacji Haswell to praktycznie w każdym tych komputerze Windows zaszyty jest w BIOSie, czyli licencja cyfrowa zaszyta jest w BIOSie. I w, jeśli chodzi o domowy użytek, to myślę, że bez problemu można to używać i nikt tutaj nikt nie będzie robił problemu. W wypadku firm warto, jeżeli firma by chciała kupić taki komputer, warto byłoby, że na fakturze znajduje się nie tylko komputer, ale żeby była odnotacja, że jest wraz z systemem. Mówię, Jeżeli na nim instaluje się Windowsa dziesięć na przykład, to nie wymaga do instalacji klucza, ponieważ ten klucz jest już zawarty. Nie spotkałem komputera, który nie miałby licencji Windowsa tego typu, ale być może takie się zdarzają. Nawet te maleństwo, które tak naprawdę ma wymienione wszystko, czyli no nie było oczywiście dysku S S D, procesor jest oryginalny, płyta oczywiście też, ale już na przykład pamięci takie rzeczy są wyjęte, natomiast przy instalacji dziesiątki oczywiście bardzo ładnie się zainstalowała, nie było problemu. Czasami zdarzają się takie dziwne aukcje, że jest inny system zainstalowany niż jest licencja w BIOSie, co oczywiście powoduje, że nie ma możliwości aktywacji, ale wtedy przy aktywacji wyskakuje nawet taki komunikat, że ten komputer posiada inny rodzaj licencji i że no, nawet, nawet pisze jaki, i że można wtedy na przykład zainstalować Home. A taki przypadek miałem z tym U S F F-em, gdzie ktoś próbował sprzedawać to z Windowsem Pro, którego się oczywiście nie dało aktywować, ale w BIOSie była zawarta licencja na Windows dziesięć Home. Także mam nadzieję, że podobało Wam się ten materiał. Gdybyście, yy, no myślę, że każdy z tych komputerków możemy opisać oraz możliwości jego rozbudowy. Pokażę, jakie mniej więcej wyniki osiąga i jak się sprawuje. Yy, jak widzicie, tutaj ten S F F używał, yy, dzieciak do, do nauki zdalnej. Ma dysk twardy, ma dysk S S D, ma napęd, więc całkiem sympatycznie to wygląda. Tutaj mówię, jest ładnie rozbieralny. Ta karta graficzna nawet pozwala pograć trochę w Fortnite'a, więc super. Jak za takie pieniądze te komputery są całkiem sympatyczne. Jak widzicie, te płyty główne są nawet o tyle zabawne, że tutaj posiadają, zgadniecie co, to jest gniazdo A T X-owe z zasilaczy standardowych, które po prostu nie zostało wlutowane. W internecie gdzieś nawet widziałem film, że ktoś próbował w to wlutować normalne gniazdo A T X. Podobno to działa. No, ale jak mówię, no trzeba pamiętać, że przy komputerach poleasingowych natrafimy na mnóstwo niestandardowych rzeczy. Na przykład płyty są obrócone względem standardu A T X, na przykład mikro A T X, albo mają nie, nietypowe wyprowadzenie, a najczęściej mają oczywiście nietypowe zasilanie, tak jak tutaj szesnastopinowe. H P-ki mają na przykład ośmiopinowe zasilanie. Także no tutaj no będzie to nietypowe, więc jak kupujemy taki komputer, to z myślą o używaniu go w, z tą płytą, z tym zasilaczem i w tej obudowie, bo inaczej nie ma to większego sensu. Jeżeli ktoś myśli o przekładaniu tego do innej obudowy, w sensie na przykład kupienia takiego komputera za grosze i przełożeniu tej płyty do obudowy standardowej typu tower albo coś takiego, włożenia normalnego zasilacza, no to będzie miał mnóstwo problemów, na przykład bardzo często złącza panelu przedniego, czyli włączniki, U S B, resety, mają nietypowe kształty albo nietypową liczbę pinów i będą pasować tylko i wyłącznie do obudowów, do obudowy firmowej lub trzeba będzie mocno to przerabiać. Także zapraszam, postaram się niektóre z tych komputerów omówić, jeśli chcecie, a jeżeli macie pytania dotyczące sprzętu poleasingowego, to dajcie, dajcie znać.